Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak ustawić zapłon w Simsonie S50. A więc tak, w pierwszej kolejności musimy ustawić pozycję tłoka w górnym martwym punkcie. Przyda się do tego albo śrubokręt. Ja też akurat udało mi się dorwać czujnik zegarowy. Więc tak, kręcimy kołem magnesowym tak, aby tłok był w górnej pozycji, czyli górny martwy punkt. Wkładamy tam do cylindra śrubokręt, bądź też jakiś przyrząd i jedziemy tak daleko, aż będzie całkiem u góry. O, przyrząd. O, teraz pokazał mi, że jest teraz u góry, prawda? W jedną stronę idzie na dół i drugą też, czyli na 90. Teraz sobie przestawię czujnik, żeby to było jego 0. O, jest 0. No, może być. Dobra. To jest nasz górny martwy punkt. Oznaczamy sobie w pierwszej kolejności na magnecie i na karterze, gdzie jest ten nasz górny martwy punkt, żeby go już kolejnym razem nie szukać. Kiedy mamy już górny martwy punkt, musimy ustawić przerwę na przerywaczu. No to przerywacz mamy w tym miejscu. O, widać tam jest przerwa. No i żeby ją dobrze ustawić, należałoby mieć szczelinomierz. No to akurat tak się składa, że mamy szczelinomierz. O. Musimy ustawić szczelinomierz na 0,4. Taka jest wartość katalogowa. 0,4 mm. Już sobie wybieramy. Dobra. I musimy sprawdzić, czy ten nasz szczelinomierz wejdzie pomiędzy kowadełko. O kurczę. O. Wchodzi. Szczelinomierz powinien wejść nam z lekkim oporem. Z leciutkim oporem. Jeżeli nie wejdzie, musimy odkręcić i popuścić tą śrubę. Tą śrubę i albo rozepchać, albo skrócić przerwę.
Akurat już sobie tu ustawiłem wcześniej te 0,4 i mam to ustawione. Więc tą szczelinę w pierwszej kolejności tutaj, tu o, teraz ładnie widać, mam ustawioną na 0,4. Jak mamy ustawioną szczelinę, przerwę tak zwaną, i mamy ustawiony górny martwy punkt, musimy teraz ustawić początek zapłonu. Początek zapłonu według katalogu jest 1,8 mm dla silników 50 cm. Z tego co wiem, to 60 też. O, coś takiego. Dobra, powiedzmy, że jest 0. Już o tyle to się nie ma co rozchodzić. To jest tam 1/100. No i teraz jak to robimy? No, przejeżdżamy kołem w lewo, czyli przed górnym martwym punktem w lewo, tak długo, aż zrobimy 1,8 mm. Na 0 to jest dopiero 1. No i jedziemy w drugą, dalej jedziemy. A, brakło mi tutaj, nie widać, brakło mi tu. Brakło mi tu miejsca. Jak widać, że muszę opuścić przyrząd trochę niżej. Tak, ustawić go tu. Kurde. Tak. Teraz musimy powrócić jeszcze raz do górnego martwego punktu. No teraz nam się trochę zmieniło, ale zmieniło nam się tylko na zegarze, bo tutaj jest dalej nasz zaznaczony punkt, prawda? O, teraz. No, jest ok. Teraz muszę po prostu przestawić 0. O, troszeczkę się nim rusza, to się przestawia, bo to jest bardzo czuły zegar. Dobra, mamy. Tu jest, tu jest. I teraz patrzymy tutaj na tym malutkim zegarku jest 4 mm. Czyli jedziemy w dół. Jedziemy w dół. Milimetr.
I tu jest, o, trochę z powrotem. Tu jest dokładnie milimetr przecinek 8. Nawet można spojrzeć tutaj na ten mały zegar. I jest rzeczywiście, pokazuje niecałe 2. Czyli 2 mm żeśmy odjęli. Sprawdzimy, jak to tu wygląda. Tu już ktoś widać, kiedyś ktoś znaczył na karterze, gdzie jest ten zapłon powinien być, się otwierać. Tu jest taka, że tak powiem, nabita cecha. I ktoś widać, nasi już tu byli, jak to mówią. No dobra, no i co teraz? No i w tym miejscu powinien nastąpić początek rozwarcia przerwy. No jak to sprawdzić? No albo na oko, albo przyrządem kolejnym oczywiście. No to jak to zrobić? No najlepiej odpiąć od kondensatora, czyli od tego tutaj urządzonka, odpiąć kabelki. Ja już je sobie wcześniej odpiąłem, widać, że tu jest jeden taki luźny. Odpiąć kabelek. Wyciągnąć go sobie na przykład tutaj. Tak. I podłączymy do niego multimetr. Ja sobie ten podłączę przez żabkę, żeby mieć lepszą kulturę pracy. Jedną do tego, a drugą do masy. Tak. I tutaj sobie podłączamy nasz multimetr na oczywiście przejście, czyli na pokazanie, czy jest przejście. O, jest. Czyli jaki z tego wniosek? To znaczy, że jest jeszcze nie nastąpił zapłon. Czyli jak jadąc w prawo, obwód się powinien otworzyć i nie powinno być przejścia. Jedziemy w prawo. O! Czyli zmieniłem niecałą jedną dziesiątą, nawet nie. Czyli jadę z powrotem i się... O. Czyli można powiedzieć, że ja akurat mam prawie dobrze, prawie idealnie ustawiony zapłon. No okej. 0 musiałbym przestawić sobie. No on jest bardzo delikatny. Bardzo delikatny jest ten nasz przyrząd. Kurczę, ten przewód nam tu przeszkadza trochę. O.
O, tak. Dobra. Dobra, no i co dalej? Sprawdźmy sobie to jeszcze raz. Czyli mam górny martwy punkt, prawda? Ok. Mój tutaj czujnik pokazuje 0, jest ustawiony w górnym martwym punkcie. Dobra. No i cofajmy teraz magneto do tyłu, dużo do tyłu, wcześniej niż powinien nastąpić zapłon. Tak. Ok, może być. Widać, że jest odstęp, w ogóle nie dotyka nasz zegar tego. Załączmy sobie multimetr. Czyli jest teraz przejście. Jest zwarcie na naszym przerywaczu. No i kręcimy tak, jak silnik pracuje, czyli w prawo, prawda? Kręcimy w prawo, kręcimy w prawo. Ok. O, widzę, już dotknął ten pręcik naszego czujnika. Kręcimy w prawo. Tak. Kręcimy w prawo. Ok, teraz przestał pipać. Jakie my tu mamy wskazania? O, tak. 2 mm na tym małym zegarze i u góry 20 dziesiątych, tam 25 powiedzmy, ok. Czyli tutaj przestał on pipać. Sprawdźmy, ile mamy do górnego martwego punktu. Jedziemy. Milimetr. Milimetr 8. Milimetr 8. Czyli ustawiony jest. Ja to wcześniej sobie ustawiałem przed pomiarami na oko, żeby mieć mniej więcej ustawiony. Natomiast no mógłbym go delikatnie przyspieszyć, tak mi się wydaje. To wtedy trzeba popuścić tą śrubę z dołu, znaczy z góry i tą tutaj z dołu. Popuścić je i przesunąć z tyłu tą płytkę delikatnie w lewo. W lewo, czyli przyspieszymy zapłon. Czyli jak go przyspieszymy, powinno mi pokazywać, o teraz pokazuje niecałe 1,8. No to wtedy bym mógł go przyspieszyć sobie. Mogę to zrobić delikatnie. Popuścić te śruby tu. Popuścić te śruby, tak. Górna.
Dobra, teraz cicho. Dolna. Trochę to robię nieporęcznie, bo mam jedną rękę. No ale tak się to powinno robić. I delikatnie przesunąć tą płytkę w lewo. Ja sobie tu od dołu podważę śrubokręt. Nie wiem, czy będzie widać. Można sobie też nacechować oczywiście markerem wcześniej. O, widać, że delikatnie poszło. Delikatnie poszło. Zakręcimy to. Tak, górna i dolna. Dobra. No i co? No sprawdźmy to jeszcze raz, ale wydaje mi się, że powinno być ok. Czyli znowu mamy tu 0. Cofamy dużo do tyłu. Tak, załączamy sobie nasz manometr. No i jedziemy do góry, jedziemy do góry. W którym miejscu przestanie on brzęczeć? Tak, tak. Milimetr. O. No i teraz widać, że trochę wcześniej przestał piszczeć. Czyli niecałe 2. No teraz jak cofam, to on od razu piszczy. O. Przestał piszczeć. Niecałe 2. Jedziemy dalej. Milimetr. Milimetr 8. Górny martwy punkt idealnie. Czyli teraz udało mi się troszeczkę przyspieszyć ten zapłon. Czyli teraz byłoby ok. Dla pewności sprawdzamy jeszcze szczelinę, czy jest 0,4. Ja sobie już ją za chwilę sprawdzę. Już nie będę tutaj przy Was sprawdzać. Jeżeli coś się rozeszło, no to po prostu poprawiamy tą szczelinę delikatnie popuszczając tą wcześniej śrubę, którą pokazywałem, albo w lewo, albo w prawo. Generalnie przy takiej małej poprawce nie powinno nic się zmienić. Jeżeli byśmy przestawiali tam, nie wiem, pół milimetra, całkiem byłby rozjechany zapłon, no to okej, to można by tam było poprawić. Przy takich małych rozbieżnościach, tam 1/100 czy 1/10, o, myślę, że tam generalnie nie powinno być problemu. Ja se to jeszcze oczywiście sprawdzę, ale to już nie na filmiku. Po całej procedurze oczywiście rozłączamy tutaj nasz przyrząd i Podłączamy te kabelki z powrotem tu do naszego kondensatora. Tu jeszcze jest drugi gdzieś kabel. O, jest drugi. Trzeba uważać, jak się go będzie dokręcać, tą delikatną nakrętkę, bo po prostu te kondensatory teraz takie robią, że już jeden tutaj uszkodziłem, jak widać. One są po prostu tak delikatne, że tego akurat przekręciłem. Po prostu dokręcałem tą nakrętkę tu i się po prostu rozpadł. Takie delikatne rzeczy teraz robią. Skręcam to i można powiedzieć, zapłon mam ustawiony. Jak już jest zapłon ustawiony, warto sobie jeszcze na tej płytce z tyłu teraz zrobić jakąś cechę. I tak samo albo do karteru, albo ja sobie akurat zrobię cechę tu. Wszystkie trzy rzeczy obok siebie. Tu sobie zrobię kropeczkę w tym miejscu. O, w tym miejscu. I będę wiedział, że jak kiedyś to będę rozbierać, po prostu ustawię tak, cyk, cyk, cyk i wszystko będzie zrobione. Także tyle w tym filmiku. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że komuś pomogłem, rozwiałem jakieś wątpliwości. Tak jak mówię, no akurat mój przyrząd, mój czujnik można zastąpić zwykłą suwmiarką. Wtedy może jeszcze na szybko pokażę, jak to się robi. Odkręcam to. O, ciach na bok. Wykręcam ten mój. To nawet kiedyś lata temu ustawiałem jeszcze na po prostu zwykłą śrubkę, czyli na to. O, teraz widać, że jest górny martwy punkt. Można sobie tutaj zmierzyć skok tego gwintu. W śrubce M6 skok gwintu jest 1 mm, czyli jeden ząbek tego to jest 1 mm. Można w ten sposób prawie dokładnie, no bo zmierzyć, ile jest ten 1,8, czyli niecałe 2, czyli trzeba by policzyć tak, jak jest teraz. I jedziemy w lewo. Jedziemy w lewo. Tak, 1. No coś takiego. Jest jeszcze raz. No, coś takiego. No i co? No byłoby. Czyli nawet głupią śrubką można by to było ustawić w miarę dobrze. Nie mówię już o profesjonalnym ustawieniu. No albo wykręcić to całkiem i po prostu wstawić tu suwmiarkę i mierzyć suwmiarką, kiedy te 1,8 mm nastąpi. Tu dajemy suwmiarkę, głębokościomierz i tyle. No ja akurat miałem ten czujnik, więc po prostu go wykorzystałem. Dobra, to dzięki bardzo i pozdrawiam. Trzymajcie się, hej.